Wspomniała Pani o tym, że no, te pieniądze na ubrania wydaje i że nie oszczędza na tym. Jaką najdroższą rzecz Pani ma w szafie?
Nie wiem, pewnie jakiś prezent, bo na siebie bym pewnie tyle nie wydała.
Okej, czyli tak to Pani patrzy na cenę jednak?
Zawsze patrzę na cenę, bo ja jestem szalenie zrównoważona moralnie. To znaczy uważam, że gaże aktorów na świecie są niemoralnie za wysokie, mówię o największych gwiazdach, podczas kiedy na pewno tysiące, tysiące aktorów nie ma za co żyć. I według mnie jest po prostu niemoralne w życiu. Jest takich mnóstwo dziedzin, w których mam takie zdanie. W związku z czym, jeżeli torebka kosztuje 35 tysięcy, to ja 32 tysiące, jakbym miała, oddam na biednych, a ewentualnie za resztę kupię torebkę. Oczywiście nie tę, tylko jakąś inną. Więc u mnie bardzo ważna jest ta strona moralna i to już nie bez żartów. Są pewne kwoty, których nawet gdybym miała, nigdy nie wydam na pewne rzeczy, bo to po prostu nie mogła spać, bo to by się kłóciło ze mną.